Elo wszystkim, tutaj Moon trzydzieści dziewięć Official w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was starą, dobrą pastę, którą znalazłem na wykopie. Tak B T W to, to nie mam tam konta. Przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz suba i wysyłanie swojej historii na maila historie życia wzięte zero czternaście małpa gmail kropka com, a ja zapraszam was do wysłuchania pasty. Weźmy kurwa takie Podlasie. Najmniej zaludnione miejsce w Polsce. No pięćdziesiąt osób na kilometr kwadratowy. Wyobrażacie sobie to kurwa? Na takim Śląsku jest czterysta osób na kilometr kwadratowy. Jakieś kurwa zaciąganie. Mówią po rosyjsku. Przysięgam, przyjedzie taki do Poznania, to nie rozumiem, co on do mnie pierdoli. Wchodzi gdzieś i zaczyna. Priwiet, ja, ja tuż to miałem zagladnąć, bo pan psor mi kazał. I jedzie dalej coś po rosyjsku. Zarobki kurwa jak na jakiejś Białorusi. Przecież tam kebab to jest luksusowe żarcie, a nie jakiś fast food dla biedaków. Wszędzie las, albo jakieś łąki. Jak ci się gdzieś tam samochód rozjebie, to wieśniaki cię prędzej poćwiartują niż pomogą. Kurwa, a jak leci samolot, to dorośli ludzie się zatrzymują i krzyczą: Panie pilocie, dziura w samolocie! Albo machają jak kurwa sto lat temu. W chuj zimno. Raz tam pojechałem, u siebie plus dziesięć stopni, dojeżdżam do bieda stoku, a tam kurwa minus sześć. Myślałem, że ich zjebę. Jak się spytasz kogoś na ulicy o coś, to się popatrzy, coś poburczy po rosyjsku i spierdala. Na koniec kurwa najlepsze, w centrum miasta stoją drewniane chałupy i kury chodzą po podwórku tych domków. A płot to wygląda jak w samych swoich. Serio, no nie mam siły na tę krainę. Mam nadzieję, że pasta wam się spodobała. Przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Możecie wysłać swoje historie na maila historie życia wzięte zero czternaście małpa gmail kropka com, a ja się z wami żegnam. Elo!